Hej, siemanko, z tej strony Patryk zero cztery zero cztery zero siedem. Witam was w kolejnym odcinku z The Flame in the Flood. Jak pamiętacie, ostatnio trafiliśmy do jakiejś kościstej krainy, jak tutaj możecie zauważyć. No i co? Na naszej tratwie ostatnio nic nie mogliśmy zmienić, niestety. Mamy za mało śrubek. Gdzie to było? Śrubki. Nie mamy, o, mamy jedne śrubki. No właśnie, mamy za mało śrubek. No i niestety nie możemy nic na to poradzić. Musimy szukać dalej. Więc płyniemy. Jeszcze na wstępie powiem, że teraz jeśli nie uda mi się nagrać odcinka jednego, to no będziecie musieli trochę dłużej na niego poczekać, bo mam wyjazd i no niestety odcinek się nie pojawi. A tymczasem płyniemy sobie tutaj obok tej wody, bo nie chcę tam wpływać, naprawdę nie chcę. Fajna gitara nam tu towarzyszy. Udało nam się ominąć tą szybką wodę, więc mega fajnie. Tutaj jest jakieś coś, więc lecimy tutaj. Dobra, omijamy sobie tą skałkę jeszcze. Cyk. I tutaj lecimy. Hop. Dobra, zatoczka nory. O! Kucharka od mięsa. No zabrać niczego nie możemy, bo nie robimy tych zadań, ale... Są tu dana part mleczu i słyszę wilki. Beznadzieja. Wilkor. Czy to jest wilkor? To był wilkor. Tak, zdecydowanie. O co to chodziło w tym? Wilkor. Wilkor zwietrzył twój trop, zabij go, nim on zabije ciebie. Aha, no zabiłem go, tak. Czerwony wilk mnie atakuje, a ja go zabijam przez przypadek. No super. Szkoda, że z królem dzików tak nie było. Tak łatwo. Hop. Szmaty bierzemy tylko, odpadki nie są potrzebne. To jest domek. Przeszukaj. Cyk. Lecimy dalej.
Pełno pałek wodnych bierzemy oczywiście. Ekwipunek pełny, no dobra. Bieluń musimy wziąć. To musimy wziąć. Nie ma szans, że tego nie bierzemy, bo to jest mega ważne. Yy, w takim razie wyrzucę ten haczyk jednak. Cyk. Coś tam, coś tam. Możecie sobie zatrzymać film tak jak zawsze i przeczytać, jeśli chcecie. Jeśli nie, to nie i tyle. Lecimy dalej. Tutaj nic nie ma z tego, co widzę. Mlecze, ale nie mamy czasu na mlecze. O, drugie. Zbierz. No jak to za tego wilkora nie mieliśmy nic? Co jest? Sklepik wędkarski. Odwiedź sklepik wędkarski. Eee, bez sensu, sama tratwy. To by nam się przydało. Zbiór juki. Ale nie wiem, ile już mamy. Dobra. Eee, drzewko. Dobrze, że tu poszedłem. Znowu ekwipunek pełny. Co ja mam zrobić z tym? Mogę sobie wypić to. I słoik do wywalenia. Totalnie niepotrzebny jest. Mamy dziesięć słoików. To też jest do wywalenia. Aż tyle tego nie potrzebujemy. Ale to jest na tratwie w sumie, więc... Eh. Chcemy zrobić coś z niedźwiedzia. Na pewno to chcemy zrobić z niedźwiedzia. Albo z wilkora. Zależy, co nam się pierwsze uda. E, dobra. Teraz tak. Dwa mięsa mamy tu. Drzewko biorę. Tu gdzieś było ognisko. Tutaj. Ja bym sobie przy nim usiadł. Usiądź. No i zrobimy sobie coś tam, nie? Nie, chyba nie. Nic nam nie jest potrzebne. Ale odejdź. Lecę na tratwę. Nic z tego nie potrzebujemy. W razie czego pułapkę mam z powrotem? Mam chyba, nie? Nie mam. Okej. Teraz tak, cyk. Mm, to idzie tu. To idzie tu. Mm, to niech idzie tu też. To też niech idzie tu. I może jeszcze to niech pójdzie tutaj. I... No i tyle. Chyba. No. Dobra. Czy ja mogę zrobić sobie coś tutaj ciekawego? Rzeczy z dzika, suszone mięso. To sobie zrobimy oczywiście. To jest mega fajne.
Trującą przynętę sobie też, chociaż skażone mięso będzie lepiej zrobić. To też mi się przyda. Mam, mam. A to sobie zjem chyba. Albo wywalę na tratwę, bo mamy już tego dziesięć. Dobra, płyniemy. Mega dużo czasu tutaj byliśmy, ale ważne, że jesteśmy gotowi na dalszą podróż, nie? Lecę do kościoła. Płyń, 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 dawaj, dawaj, dawaj. No dawaj, no. Okej. Lecimy tu do kościoła. I cyk. Zdrój Liden, o tak. Oby tu nie było potworów, proszę. Drzewka się przydadzą. Dużo drzewek, dużo drzewek. Królika słyszałem tutaj gdzieś. Ło kurde. Ale śmiesznie kamera odda. O. To niech ma sobie. Dobra. Zabijemy sobie króliki. Cyk! Headshot. Isiu! Nie trafiłem. Nie ruszę się. No nie. Dobra, trudno. Mamy chociaż jednego. Biorę samą skórę. Z wilka nic nie biorę w ogóle. Niepotrzebne. Śpi i spać nie chcę, bez sensu. Nie. Odłóż to. Ło kurde, gdzieś słyszałem węża. To nie... Dzik tu jest. Niedźwiedź tu! Dobra, w takim razie przydałoby się coś zrobić z tym niedźwiedziem. A więc robimy pułapeczki. Ostatnio wystarczyła jedna pułapka i trzy strzały. W takim razie robię dwie pułapki. Mam pełno strzał, więc rozstawiam jedną tutaj. Drugą pułapkę rozstawiam obok. I teraz tak. Stanę sobie tu bardziej może. O, dobra. Naciągaj łuk i walka z niedźwiedziem. No chodź. Cyk, headshot. Cyk, druga strzała. Łuk zużyty. Nie fajnie. Cyk. No umrzyj od tego, no błagam. Jest! Jest! Mamy to. Dobrze, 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 dobrze. Super. Cyk, cyk. I teraz przeszukamy jego jaskinię, bo tu są fajne rzeczy zawsze. Dobra. O. To nie były fajne rzeczy. Tu jest jeszcze drzewko, weźmiemy sobie. Musimy zrobić łuk w ogóle.
Sprawdzę na tratwie, jak się robiło łuk. Um, łuk, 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 łuk. Gdzie on może być? Tu. Plecione sznury dwa. To musimy... O kurde. Musimy to zrobić. Bo to nam się mega przyda. Raz, dwa. Gdzie jest ten łuk? Tutaj. To jest mega ważne. Bo póki mamy strzały... Wiecie, może sobie to tak ułożę. Póki mamy strzały, za chwilę nam się skończą. Ale póki je jeszcze mamy, to musimy je wykorzystać, nie? W takim razie lecimy tutaj. Odpływamy. Mamy mega dużo zasobów. O, dobra, no to jak chcesz płynąć tamtą, to omijamy te wyspy tutaj. Omiję na tą dziczę. Chciałbym bardziej poszukać stołu warsztatowego. No i niestety szybka woda. Ale to mały kawałek, więc... O. Ale cisza, no dalej, niech leci jakaś muzyka. Kolejna szybka woda. Ominiemy ją może bokiem? Ominęlibyśmy, no dobra, ominiemy ją. No a jednak nie ominiemy jej, dobra. Lecimy wprost w to. Hop. Hop, omijamy tu drzewo. Lecimy i cyk. Tam, kurczę, widziałem kolejną stację naprawczą, a nie mam nadal śrubek żadnych. Po prostu zero. O. Kukurydza holiczka. No to zobaczymy. Jak zawsze brak przedmiotów. Jakie to jest smutne. Wyspa węży widzę. Kruka sobie odgonimy. Hop. Już stąd idź. Dobra. Tu obok tego węża sobie przebiegniemy szybko. Odganiaj tego kruka. Juka. Super. Krzemień. Bierzemy krzemień oczywiście. Podpatki zostałem, bo one nam dają pasożyty. Dlatego ich nigdy nie biorę. Tu jest dzik, w takim razie ukryje się tutaj w ogniu. O, co ty robisz? Tu nie wolno. Aha. Headshot. I trzysta sześćdziesiąt headshot. No i widzicie? Łatwo jest pokonać tych dziki. Wystarczy się odwrócić dookoła siebie i wtedy robić headshoty. No właśnie.
Kurde, ile tych ptaków tu jest? Milion ptaków, a zero reszty innych rzeczy. Bez zadania. Kolejne zadanie. O co im chodzi dzisiaj z tymi zadaniami? Zrób torbę. No przecież mam torbę. No co mi to da? Jeden przybór do życia. Beznadzieja. Lepiej by było zrobić to. A penicylina do czego mi jest w ogóle? Pleśń, która zabija pasożyty. Pasożyty zabija! No i super. Tylko że pasożytów nie jemy, nie? To jest fajne. dziesięć kawałków mięsa mam upiec, ale nie mam tyle. No chyba że ten dzik miał. Może jak zbiorę z tego dzika, to będę miał. Nie to. Ile mam mięsa? pięć, trzy. To nie, to jeszcze dwa nam brakują. A więc na razie nie robimy tutaj tego. Lecimy sobie tutaj obok tego węża. Znowu. I cyk, tędy dołem. Omijamy tego. Aha, tu nie ma naszej tratwy. No dobra, no to jednak wracamy tutaj. Tu jest nasza tratwa. Dobra. Pełno zadania, ja nie mam jak je wykonać. No trudno. No trudno. Lecimy dalej. Cyk. Płyniemy tędy. Musimy płynąć do kolejnej dziczy, ale kurde, fajnie by było mega spotkać coś, żeby mieć śrubki. Nie będę tu wpływał, bo ja mam śrubek, nic nie ulepszę i tak. Więc po co mi to? Popłynę sobie tutaj i tyle. I cyk. Domena Kala. Śrubki chcemy. Proszę, drzewka też mogą być. Co ja... Jednak odpłyniemy stąd. Tak mi się wydaje, że jednak wolałbym stąd odpłynąć. Nie zatrzymujemy się tu na długo, wiadomo. Nie chcę żadnych nieprzyjemnych spotkań. W takim razie odpływamy. Dwa drzewka zarobione. Tyle mi wystarczy. Ja nie chcę tutaj żadnych kłopotów mieć, już wiadomo. O kurde, źle wpłynąłem. No to cyk. No, jak ty płyniesz?
Żenada. Beznadzieja. A dobra, na szczęście mamy dużo rzeczy do naprawy, dużo desek mamy. Więc możemy zrobić dużo średnich napraw i tyle. Wpływamy do kościoła. I siu. Ilium. Dobre. Aha, no. Ale czemu taka muzyka śmieszna się włączyła? Czyby tu były śrubki? Patrzę, jaki kurde paradoks, nie? Dziwna sytuacja. W Don't Starve nam brakowało części, czyli w sumie śrubek. Tutaj też nam brakuje śrubek. No, przypadek? Nie sądzę. Smoka bierzemy. Odganiaj te ptaki, wszystkie tam. Sio. Może strzały zrobię. Bo już nie mamy. Gdzie są? Co, nie mogę? Czemu niby? Czemu nie mogę, nie mogę zrobić strzał więcej? Hmm? Czego mi brakuje? Krzemieni. Aha, no dobra. Króliki tu są, ale nie chcę królików. Ile tu jest węży i tu jest jakiś chłop. Alkohol mu ukradłem, nie będzie pijaństwa tutaj. Uskuteczniał. Nie no! Jak ty go odwiedzasz, czy ty w węża wbiegasz? Jak ona jest czasem po prostu... Cocteau. O! Mamy osiągnięcie, żeby gadać ze wszystkimi mieszkańcami. O! Osoba i do tego żywa. Dla odmiany niewymyślona. Wydawałoby się, że powinno mnie to bardziej uspokoić. E, cześć. Tak, dzień dobry. Wybacz, zdarza mi się zapomnieć sztukę konwersacji. <laughs> Co to jest za gość w ogóle? Pomóc ci w czymś? Ty tylko przechodziłam, chcesz pohandlować. Chcesz pohandlować? Co? Oczywiście, że chcę pohandlować. Zapytaj się go. Wybacz moje grubiaństwo, chciałem ci to dać. Niczego nie chcę w zamian. Znalazłem to zostawione. Nie wiem, czy mogę, pewnie tak, lepiej nie. Nie wiem, czy mogę. Bądźmy grzeczni. Czym byłoby to miejsce bez znaczenia, jakie mu dajemy? Stertą śmieci. Weź coś z niej, a będzie żyło. Zostaw, a obróci się w proch. Dobra, pewnie tak. Dobrze, dobrze. Nie szanując przeszłości, nie zasługujesz na przyszłość. Lepiej już sobie pójdę. A, dziwny chłop. Głowa do góry, słyszysz? Jasne. Dobra tam. Ukradłem ci alkohol przed chwilą. Głowa do góry, właśnie.
O, torba, kolejna. Słuchajcie, jak weźmiemy drugą torbę, no nie wiem, co się stanie, ale możemy przetestować. Wyrzucimy alkohol na chwileczkę i wezmę tą torbę. I co? Po co mi to? Nie wiem, ale chcę alkohol. Wyrzućmy pałki wodne. Wyrzuć, wyrzuć. Alkohol się przyda. Ty, siomi stąd. Aha, to jest to piórko, to tego nie chcę. Biegnę tędy. Niedźwiedź! Ostatnio były tam beznadziejne rzeczy, więc nie idziemy tam. Tutaj, tutaj nic nie ma. Dobra, lecę do tratwy. Zjemy sobie coś, jakieś mięsko może. Przy tratwie. O, tu jest tratwa. Aha. Dobra, zjemy sobie to mięso. Okej. I płyniemy. Odpłyń. Nadal nie mamy śrubek. To jest słabe trochę, bo naprawdę chciałem ten filtr do wody. Dzięki czemu byśmy mogli mega, mega dużo ulepszyć i tak dalej. Dawno też nie było deszczu. Akurat to jest fajne. Dokujemy tutaj. No i myślę, że na tym sobie zakończymy nasz odcineczek. Zobaczymy, co tam dalej jest w następnym odcinku. A więc komentujcie, lajkujcie, subujcie. Dajcie znać, czy podobał wam się ten odcinek. Trzymajcie się. No i cześć.